Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku, teraz y, z czegoś innego, z strony keydrop kropka p l. Y, dzisiaj ze mną jest Kokoseq
Witam.
y, i Rob3cio.
Cześć, cześć, cześć.
My ogólnie będziemy towarzyszyć w otwieraniu skinów w kapuście.
Y, tak, dokładnie, y, mamy trzydzieści dwa złote i sześćdziesiąt siedem groszy na to. Tak? Od jakiej... Dobrze.
Tak, trzy naraz. Dawaj.
A, a co to jest?
Otwieramy.
Nie wiem, dobra.
Nie wiem, ale nie klikaj.
Y,
To jest tak, że od razu z- pokazuję, co wygrałeś.
a nie, to nie, to nie. I...
To musi być dreszczyk emocji.
Uwaga.
O Jezu.
O, kupcia.
Ej, ale oddało, oddało chyba.
Od, oddało grosza jakiegoś, no nie?
Yy, zostajemy chyba.
O, no to sp- sprzedajmy. Sprze ja bym sprzedał.
Sprzedaj.
e- O, sprzedajmy to środkowe.
To środkowe?
Tak,
A
Resztę zostawmy, może
sprzedaj to
jak się pojedy-, a
coś up- na
środkowe.
jak się pojedyncze sprzedaje?
upgraderze zrobimy.
A, dobra, to.
No, sell for.
Sell for. Tyle. Nie wszystko.
Dobra, i open again. Myślę, że jeszcze raz te za trzy.
No, no.
Tak, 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 tak.
A później pójdziemy do czegoś innego może.
Otwieraj jeszcze raz.
No, no, no.
Może potem jeszcze upgrader byś zrobił.
Oj, oj, oj. Znowu to samo.
Hmm, nie oddało teraz. Nie, nie oddało.
Nie, nie oddało, nie oddało.
Zabrało trzy ziko.
Ja bym sprzedał...
Upgrade'ujmy. M-kę, M-kę za...
A, dobra.
Ja bym M-kę zupgrade'ował.
Ja bym wszystko zupgrade'ował.
Czy ty nie chcesz tak ryzykować?
Nie, nie, bo jak stracisz, to będziesz miał lekki problem. A upgrade'uj te trzy skiny na Akacza może, dawaj, próbujesz.
Dobra. Ja bym tak zrobił.
No nie, no, z- po jednym.
Po jednym mówisz? Dobra, zacznijmy od emki.
No, no, no.
Mm, dawaj na...
Eee...
Na co chcesz? Tylko też patrz...
Ja bym na tego Galiara.
No dobra, dawaj, tylko y, patrz na te, patrz na procenty, no
Jakie są procenty?
Podaj sobie gdzieś tak złotówkę, żebyś miał większe szanse.
nie?
O,
Dobra.
No, gigantyczne są teraz szanse.
no.
Eee, no dobra.
I trzy złote możesz zrobić.
Uff, widzowie. Eee, piszcie, czy się uda.
Takie trochę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Odda, odda, odda. Albo dawaj rola.
Odda, odda, odda.
A, nie, dobra, nie odda, bo nie daj rola.
Oddało.
Oddało, ty trzy złote zarobiłeś.
Oddało, oddało, oddało. Oddało ci złoto, dobrze, dobrze.
Ja bym teraz poszedł otworzyć jedną skrzynkę. Jakąś tanią.
Wiesz co, ja bym sprzedał te wszystkie i zostawił na razie tylko Gariera i otworzył za te. Za te jakby, albo nie, dobra.
No z... Dobra.
Yy, chodźmy do... A co to jest ten Space Event?
E, no to jak masz... e, t- je- No.
Musisz mieć te, kosmi te kosmitki takie, wiesz, te...
A ja mogę je... Ej, zrapujemy jeden?
Może, o jedną możesz, ale to
A...
O, za trzysta.
mało.
Otwieraj.
Możesz jeden, ale to, to, to słabo daje.
A że nacisnąć po prostu?
No, no, no.
Nacisnąć?
No, no.
No nie wiem, dajmy to.
No to mało daje. Ogólnie.
Ile, za ile to kosztuje? Nawet nie pokazało.
Blaze. Pewnie tam jest. Zobacz sobie w twoim tym.
Leku.
Mm, gdzie to, gdzie to jest?
Zaraz się okaże, że on za trzysta złotych. Nie no.
Dobra, upgrader po prostu wejdę. Yy, złoty siedemdziesiąt osiem, ale za, zawsze
Złotówka.
No tak za darmo.
coś, zawsze coś to oddaje,
To zupgrade'uj to
Zaupgrade,
nie?
może.
zaupgrade'uj, albo sprzedaj, albo upgrade'uj, bo rewolwer to...
Digiel taki? Fa-, fajny jest. Albo to,
Dawaj digla,
Dawaj Digla.
albo taka łupa może.
dawaj digla. Pokaż, jaka to jest.
Taka, o, fajna jest.
O, my ją znamy.
Podoba mi się.
Ja ją dzisiaj dropnąłem, ale ją sprzedałem.
Dobra, jeżeli dropnie, to daję ją, y, Robeciowi.
O kurde.
Dobrze?
Dobra.
Dopłacę ci tyle.
Tak, to jest skinek teraz dla Robecia.
Nie, to dodaj już złotówkę jak już. Może.
Dobra.
Dobra, to na pewno siądzie, na pewno siądzie.
Patrz, jakie są... Ej, daj training mode, daj training mode, to wtedy
Na pewno. To?
Daj tri- triangle mode.
siądzie jak nic.
Tak, dobrze?
Tak, dobrze.
Tyle, no, no, no. Dawaj, jak siądzie jak nic.
Siądzie sto procent.
Trudno. Nie! Ale ty masz...
Nie siadło!
Ty masz pecha, Robeciu, jakiegoś. Niestety.
Nie siadło.
Dobra, dawaj teraz otwierasz skina dla mnie, dawaj.
E, dobra, ale tu skrzynkę otworzę dla ciebie i później ją...
Tak, otwierasz, otwierasz. Nie, nie, nie upgrade.
Czekaj, gdzie tu się case'y wchodzi? Ja...
To keydrop wejdź, kliknij tam.
A, keydrop.
Kliknij.
Dobrze. E, jak, jak, Mastifa ci otworzyć?
Ale to jednego, to jednego, nie?
Dawaj, otwierasz maski. Albo nie, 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 albo nie, albo nie. Po, po, pokaż, jakie tam są jeszcze skrzynki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To są drogie.
O, o, jaki jest ten war?
Albo czekaj.
Jaki jest tam ten war? E, e, zobacz, zobacz, jaka jest najmniejsza rzecz, czy ona odda, czy zabierze.
Chodzi, że to? Zabierze chyba. Nie. Jak będzie dobre, to...
Yy, będzie kilka groszy na minus. Dobra, dawaj, otwierasz.
Dawaj.
Dobra, otwier... Jedną.
Ciekawe, czy będę miał, ciekawe, czy będę miał farta.
Jedną, no jedną.
Jak coś, to ci jeszcze ją zupgrade'uję, nie?
Jedną tylko.
Czy kokosek
O kurde, Deagle.
Nie wiem, ile to jest warte.
Digger.
Ile kosztuje?
Fajny jest. Złotówka. Oddało? Nie.
Złotówkę.
Upgrade. Upgrader dawać.
Nie oddało, upgrade'uj.
Eee, dobra.
Ja bym mądrze to zupgrade'ował.
Co to jest? <laughs> Trapper jaki.
To jest ludzik.
Chcesz rudzika?
Tak, ja chcę ludzika.
Nie no. Gariara. Może tak.
Nie, ja chcę Famasa. Chcę Famasa.
Famasa chcesz? Dobra. Dodam ci siedemdziesiąt groszy i co dać, co dać?
Dziękuję, dobrodzieju.
Kola możesz.
Yy, I zostawiasz na sucho.
Na sucho?
Na sucho?
No dobra.
Na sucho. Czekaj, czy mam farta. Mam farta.
Masz.
Masz, masz.
O kurde, Famasik. A nie, nie
Ulepszamy jeszcze, ulepszamy jeszcze.
Ja, ja bym to zupgrade'ował, bo to ten skin brzydki jest.
ulepszamy.
No.
Nie, zostaw mi go. Ja go chcę mieć.
A może
A tam masz
Już.
taką snajperkę?
emeczkę?
Ja mam snajperkę.
A tam jaka snajperka? Za osiem złotych jest taka.
Oddupcyj się od mojego Famasa.
Naprawdę chcesz tego Famasa?
Nie mam skina do Famasa, więc ja potrzebuję skina do Famasa.
Dobra, zostawię. A czekaj, może będzie ładniejszy do Famasa.
Ale jak nie siądzie, to nie, tutaj już się nic nie siądzie akurat.
Ej, ej, mam pomysł.
Tu, tu jest. No.
Ja bym zostawił tylko tego pa- Famasa i sprzedał wszystko i bym otworzył znowu.
Dobrze.
Coś.
Gdzie się w ekwipunek wchodzi?
Dobra, dawaj, robimy to.
Tu?
Nie, ekwipunek to nie, to nie.
Ma akont, ma, ma akont.
No jak on?
Tak. No i tu masz wszystkie bronie.
Tak, ma jaką.
Dobra, ale Famasa zostawiam dlatego, nie?
Tak, Famas, Famasa mi zostaw.
E, se- Sell for.
Mogę ja...
Jak namierzysz na broń.
No się...
Ale on już jest zupgrade'owany, to, to już go nie masz w eku.
A, upgrade'a nie można. A, no tak. Sell for...
Sell for.
Celuj te, które chcesz. Trafi ci się ta najsłabsza, to przegrywasz.
To nie oddaję.
Dobra, a i- ile to kosztuje?
Ale kosę ma, ale kosę ma. Ma kosę.
Ile to kosztuje? Dobra, dawaj, spróbuj jedną.
Dwa, y, trzy złote.
Jedną otwórz, jedną.
Jedną otwórz, jedną otwórz. Prawie cztery w sumie zaboli trochę po, w portfelik.
Okej. Nie jest na pewno. Nie, nie dropi najsłabszej. Tak, taki, taki raczej będzie mało kosztować.
Tak.
Nie oddała.
Złotówkę to zabrało, nie oddaję, nie oddaję.
Spróbuj.
Dobra, spróbujmy jeszcze zupgrade'ować.
Up- Upgrade'uj.
Snajperkę?
Y, a jaka to jest?
No dawaj.
Możesz spróbować, spróbuj.
Jakaś lipa.
Dołożyłbym tak sześćdziesiątego i bym
Spróbuj.
Ja bym trollował, no.
dał... Tak. Okej, spróbujmy.
Dawaj, siądzie.
Odda.
No i gówno.
Nie, nie odda. Ja...
Jakbyś tego nie zaznaczył, to by oddało.
No bo to jest, no tak zawsze jest.
Też dzisiaj tak zrobiłem, jak nie to ładowałem, to też tak zrobiłem i...
Kurde, jesteśmy na minusie trochę, widzowie.
Dawaj Mastiffa, odda. Kiedyś musi.
Mastiff odda ci, słuchaj, teraz akacza obiecuję.
Kiedyś musi.
Ale to musisz dwa Mastiffy otworzyć jak już.
Dobra.
Odda. Kosa będzie. Nie, tu nie ma kosy, ale...
Nie ma kosy w Mastiffie niestety.
To jest...
Odda.
Ale czy jak będzie, specjalnie dla ciebie.
To jest najdroższy akacz. Ile oddało?
A!
Nie oddało!
I to zabrało osiem złotych.
Jezu, to trzeba ulepszyć. A dawaj dwie naraz.
Tak chcę. Taki akacz.
Tego akacza, dawaj tego akacza.
Bez niczego, suko.
Albo nie, Famasa.
No już zaznacz.
Dobra, zepsułeś.
A ja tego akacza mam w ogóle.
Siedzi. Siedzi.
Oddało.
To dasz go papeciowi.
Nie, ale ja bym jeszcze zupgrade'ował.
Nie, nie, nie.
Ja bym jeszcze zupgrade'ował.
Albo dobra, zupgrade'uj.
Ale, ale teraz mądrze, teraz mądrze.
No.
Dawaj na tam, dawaj na tego Famasa za jedenaście.
Ja bym to sprzedał.
Tam na dole jest Famas.
Tego?
Nie, na dole, dalej, na dole.
Tego?
Tak, tego.
Co ty myślisz, Papcio?
A tego Akacza może za jedenaście.
Jeśli ja bym tylko akacza.
No to dawaj Akacza.
Dobra, robisz akacza, robisz akacza.
Wolę być bezpieczny. Tak. Ile?
Ja bym w sumie to sprzedał, żebyśmy byli na plus, jak to wygramy.
Damy radę!
To wygramy, to ja też bym sprzedała akacza.
A poczekaj, poczekaj, trzeba coś zmienić, bo...
Chyba że doładowujemy tyle.
Nie, bo jak nie siądzie...
Jakby...
A w sumie złotówka, no dobra, możesz spróbować.
Próbuję.
To już dołóż do dwóch może.
Dawaj, ryzykujesz.
Do- Dołóż do dwóch może.
Dobra. Dwa, jak teraz nie siądzie, to nie wiem, co robię.
Ale jak nie, to będzie depresja.
Nie, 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 trzeba było go sprzedać.
Nie siądzie.
A, dobra, widzowie, idziemy na Iceboxa.
Nie, masz psychę otworzyć Milspeka.
A ile kosztuje?
Złotówkę. Najtańszy skin.
Nie wiem.
Najtańsza skrzynka. O, bo dawaj buleta, dawaj buleta, nie masz psychy.
No nie wiem, trochę nie mam.
Nie oddaje, on nie oddaje.
Mówisz? No nie, on nie odda.
Nie, nie oddaję, nie oddaję.
Użył trzy.
Dasz trzy Ice Blasty.
Trzy.
Trzy Ice Blasty i oddaję ci jakaś, mówię ci.
Ile ty może...
Na Akacza to nie da.
A, widzowie, widzowie, módlmy się.
Ciężkie życie.
Dało ci
Odda,
Te bulety są
kapibareta.
odda, odda.
najgorsze. Nie oddało chyba.
Nie oddało. Zabrało ci złotówkę. Yy, upgrade'uj je.
A W P?
E, A U P rób, A U P. Albo nie, albo nie. Tak, A U P rób.
O!
O, tą A U P.
Tu są, tu są kotki i pieski. Dobra, ona odda.
Tak, ale słaba jakość, ale kotki i pieski, grube.
To będzie dla Robecia, bo my już ma... To będzie nasza taka... Yy, ja...
To ja bym dał roll w drugą może.
Ja mam, ty masz?
Roll w drugą?
Albo na sucho?
Na sucho.
Nie wiem, roll w drugą.
Roll w drugą?
Na sucho rób, na sucho.
Rasu, na sucho.
Ej, i roll, ej!
Nie, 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 bo ten rol nie oddaje, ten rol nie oddaje nigdy.
Nie, no trzeba było rola, trzeba było się posłuchać Robecia. Robe, nie, ja też się słucham Robecia.
Dobra, dzisiaj słuchasz się Robecia. Mm, otwórz, y, otwórz, słuchaj.
Jednego, jednego, jednego to co wtedy.
Zejdź na dół, zejdź na dół, zejdź na dół. Otwórz Glock osiemnaście tam, tam na dole był.
War, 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 nie, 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 war, war.
Łara?
Dobra, otwierasz łora, otwierasz łora.
A co on ma, a co on ma?
No, on, on się odda chyba tego, on się odda jak te, jak...
On może, y, jak dobrą jakość trafisz, to odda.
Dobra, dawaj, jednego. Albo dawaj dwa.
No i dwa od razu, nie bądź nubek.
Nie stać mnie.
Nie stać go, o Jezu.
A to a z...
Dobra, to jednego.
O,
Nie, dobra.
może odda.
Jak...
Oby oddał, oby oddał.
Aupa.
U S P K.
U S P K.
Może wróć.
Odda oddała? Oddała!
Oddała.
Oddała.
Oddała dwa złote.
Upgrade'ować czy sprzedawać?
To ja by, ja...
Ja bym sprzedał.
Ja bym sprzedał, sprzedał.
Sprzedaj. Bo nie będziecie stać zaraz na żadne dobre skrzynki.
Sprzedał, otworzył jednego. Sprzedał i otworzył jednego, no.
Yy, sprzedaj i open again.
No.
I masz A U P.
Akacz. Nie, Fajse. Proszę. Nie, no, oby dobra jakość.
Prawie Empiresa do...
Oddała, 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 oddała.
Dała.
On dwieście złotych kosztuje Empires, bo ja mam.
Sprzedaj znowu. Sprzedaj znowu.
Masz Empiresa?
Jeszcze, a jeszcze dużo oddała, bo miałem osiem.
No złotówkę oddała ci, słuchaj.
No.
Ej, dobra, ta skrzynia oddaje totalnie.
Diesel, fa, nie, diesel, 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 diesel.
Famas? To jest ten, co ty mi zupgrade'owałeś, a nie.
Nie odda.
O Jezu. Ja bym, ja bym selnął.
Zabrał złotówkę.
Nie s- No.
Selaj, selaj.
No, seraj. Jeszcze raz?
I ostatni raz to otwórz, no.
Ostatni raz, bo ona jest nawet dobra.
Tu się hazard dzieje. Dobra, aupa, aupa, ale...
Prawie M-kę trafiłeś, ale worm.
Dobra, oddała.
Oddała. To jeszcze
Dała.
Oddała.
raz. Celuję jeszcze raz.
Sell.
Ale to jest dziwne.
Open again.
Sell i open again. U S P K.
Akacz? Nie, U S P K. O, jego mam.
On jest tani, on ci zabierze. A nie. Yy, na zero wyszedł.
No.
Na zero wyszedł.
F N, Factory New.
Jeszcze raz.
Factory New.
No, Factory New wyszedł. Open again.
Ej, a ty jaki, jaki masz yy, ten?
Aupa.
Nie.
Nie.
No, może dużo być, to dużo.
Ale to może być lepsze niż aupa, nie.
O, szmata. Nie, nie, nie. A U P była droższa dwa złote.
Ale nie, ale chyba złotówkę mi tylko zabrało. Je jeszcze raz?
Zabrało ci tak, złotówkę dziewięćdziesiąt, tak, dawaj.
No jeszcze raz, to się będziemy bawić, ale te, teraz odda.
Ostatni.
Odda.
S G.
Ładny jest. Oddała.
Oddała.
To jest takie wciągające.
Wiem. No bo to jest hazard.
M K, M K, M K, M K, M K, M K. Nie, ile ta M K kosztuje?
Tobie miałeś rękę.
Dobra, nie, ja...
Zabrała, zabrała.
Kurde.
I to dużo.
Ile ta M K kosztuje? To była ta? Nie.
pięćdziesiąt złotych, tak, to była ta.
Ja cię no... Czy...
Sześć dyszek byś wygrał.
Mogłem to w sumie może zupgrade'ować, może by było na plus. Mam trzy złote.
Y, Zjedź tam na dół, bo tam była skrzynka y, Glock osiemnaście, to Glocki oddają często, na dół.
To Mastiffa.
Albo w sumie zobacz, na dół po prawo była.
Massive.
Może Massive.
Massive. No bo mamy
Dobra, dawaj Masajwa.
Massive dawać.
idealnie, najwyżej nie odda, no.
Najwyżej nie odda, najwyżej będziesz...
Dobra, to najwyżej bawimy się w upgradera. Ty go masz.
Nie odda.
Ty go masz.
Nie odda, bo to jest, widzę, mega zdarta. Zebrała dużo. Nie stać się już na... Stać się teraz na... Yy, Ice Blasta, ale Ice Blast...
Na tego, na Ice Blasta.
Ale ja bym nie otwierał na razie Ice Blasta, tylko zejdź na dół i zobacz, co tam jest jeszcze fajnego.
Ja bym otworzył Ice Blasta.
Zobacz, jakie są fajne skrzynki do dwóch złotych, bo masz właśnie dwa złote.
Ice Blast może jedynie oddać, bo on tylko mi oddawał.
Ice Blast. Ice Blast. Albo Rocket Dragon jeszcze jest.
Nie, to nie oddaję, to nie oddaję kompletnie.
To nie oddaje, mówisz?
Rocket Rakun
No zobacz
O nie,
tak
to.
to nie odda.
zabiera.
To nie odda.
Dobra, ale zobacz coś jeszcze. Y, y, tam banana, ile kosztował banana?
Gdzie masz banana?
Pięć chyba.
Na dole.
Pięć.
Pięć.
pięć złotych. A, Glock też pięć złotych kosztował.
No i tu już są inne te. Tu są za goldy.
To już są y, goldy, gry i w ogóle. No dobra, dawaj Ice Blasta, bo...
Ice Blast. Tylko na to mnie stać.
Dawaj i ci oddaję, słuchaj, oddaję, dwa złote ci oddaję. I ci zabrało.
A, zabrało mi.
G G trzeba ulepszyć.
No.
No to idziemy na upgrader.
Słuchamy, słuchamy Robercia, no. Za co?
Mm, no za...
Dawaj, pomadka.
Eee, okej. Dawaj za tego Glocka. P, P dwieście pięćdziesiąt.
Czy gdzie on? Tu?
A dwieście pięćdziesiąt, tak ten.
No.
I ja bym może doładował jeszcze?
No do, doładuj to pięćdziesiąt osiem groszy.
Nie.
Całe wszystko, no.
A
Albo nie.
No.
zabierz, to masz po odcinku.
No. Nie, dobra, tak.
O kurde, nie, to, tamta, tamten, tamta liczba procentów odda.
I ro-,
sześćdziesiąt dziewięć procent odda.
Ale to było pięćdziesiąt dziewięć.
Nie, ale y, chodzi mi o procenty, bo tak tam raz ładowałeś, że tam było, miałeś sześćdziesiąt dziewięć procent.
A. Mówisz?
Jak myślisz, papecie odda?
No dawać na sucho, na sucho, na sucho.
Na sucho.
Jeżeli to nie odda, to kończymy odcinek.
No ale
Oddało, jest.
No i oddało.
oczywiście, że odda.
Oddało. Dobra, kolejne, nie?
Widzisz, mówiłem, że sześćdziesiąt dziewięć oddaje.
Yy, M K?
M K.
E, no dawaj, albo nie, Glocka. Glock jest ładny.
Ten? Dobra, to będzie dla Robercie, ja tam niczego nie
No.
Tak.
potrzebuję po tym odcinku.
Apple.
Albo w sumie bym wziął
Kurde.
Glocka,
coś.
No kliknij no.
dawaj, losuj dla siebie Glocka, bo nie masz skina. A nie, masz, masz skina czy nie masz skina?
Ja nie mam. I dawaj osiem groszy.
A ja mówię do, y, do kapusty.
I roll w
I coś.
I teraz ci oddaję.
drugą.
Nie, teraz, teraz.
Albo training mode. Training mode i roll w drugą. No, no, no.
I teraz y, ci oddaję.
Odda.
Teraz y, ci oddaję.
Nie oddaję.
Teraz ci zabieram.
No.
Dupa.
To po odcinku.
To po odcinku, widzowie, nara!